A co tam, moi drodzy, jeszcze zrobimy sobie drugą część, taką kontynuację tamtego filmu, nie? A co tam sobie żałować, prawda? No właśnie. Ja wiecie, że ja takie rzeczy lubię, nie? Robić dla was, dla ciebie, dla siebie, tak wiem, że gdzieś tu wychodzi jest git, oczywiście. Mm. Wiem, tego nie powinno być tak w ogóle, ale wiecie, że ja już kiedyś robiłem takie filmy, tak podobne do dwóch części, że, dwie, że dwie części z tego samego filmu, prawda? A chciałem jeszcze powiedzieć parę rzeczy tak ogólnych i twórczych, a bo tam mówiłem ogólnie, tak ogólnikowo, tak ja wiem, a tutaj jeszcze chciałem powiedzieć o paru rzeczach takich twórczych, bo to też są rzeczy ważne, tak, a wiadomo, że ja lubię nagrywać dla was, nie? Hmm. A jutro, wiecie, że bez odcinków, tak, jutro bez odcinków, wiecie o tym. Jutro na pewno odcinków żadnych nie będzie, tak, a w czwartek albo w, nie, w piątek na pewno, nie? Bo wiecie, że ja w piątek mam ten zabieg, nie? No właśnie. Dobra, bo ja tu o tym, a bo ja jutro ja mam zajęcia, w czwartek zajęcia, tak wiecie, jadę, tak, nie mam jak nagrać odcinków, zresztą jutro i tak odcinków nie planuję. W czwartek nie wiem, zobaczę co będzie, tak, a w piątek na pewno odcinków nie będzie, bo w piątek ja jadę, a jak ja wrócę z tego z Gdańska, wtedy ja nie wiem jak będzie, czy, czy będzie mnie bolało, czy nie. Nie chodzi o was, tak, tylko chodzi o mnie, tak, nie, to nie chodzi o to, że ja wam się żalę, tak, nie o to chodzi, tylko po prostu mówię wam, tak, że ja w piątek mam zabieg, tak, w Gdańsku, jadę na ósmą, tak, i nie wiem kiedy wrócę, nie wiem jak wrócę, nie wiem, tak, nie wiem, sam nie wiem, tak, wiem, wiem, na, wiem co będzie, ale nie wiem jak to będzie, e, więc no też się tego boję, no ale co zrobić, no trzeba to trzeba, nie? Nie mówię, nie, nie mówię do was po to tylko, żeby was jakby zrazić, tak, tylko po prostu mówię ogólnie, tak, dobrze, bo jutro będzie to, pojutrze będzie to i pojutrze, i po pojutrze będzie to, ok? No dobra, bo tutaj jest to, tak, bo ten plakat oczywiście tutaj ja go włożyłem niby, ale on się akurat oczywiście tutaj nie chce włożyć, nie, bo to jest ten Taylor Swift oczywiście, ten nowej płyty, bo ja tutaj niby, widzicie, uszukowałem to, a to jednak pajacuje, nie? No właśnie. E, wiem, no, tego nie powinno być na odcinku, no ale muszę to ogarnąć, tak, a wiecie, że nie lubię takich rzeczy, nie? Bo tutaj mi się tutaj, o, chyba że tak, no, widzicie, udało się pięknie, nie? No, no, założyć na połowę i git, nie? No, to możemy tutaj sobie, bo to są książki o Taylor, tak ja wiem. Ja je tutaj schowam sobie, tak, ty musisz pajacować na piku to minę, jo, dobrze? <laughs> Okej. Okay. Sorry, bo sorry, tutaj muszę schować, wiecie, bo tutaj muszę później pajacować. A wiecie, że to nie jest takie proste, trzymając telefon to robić, nie? Ale udało się, nie? No to pajacowało, ale odłożymy to oczywiście na miejsce. Robimy na Pacyfik, dobra? No. Nie was tylko to. Dobrze. Ale plakaty się złożą, nie? Jakoś się złożyłem, nie? Okej, bo ten wam pokazałem na, przed chwilą, nie? Tutaj już pokazałem ci będę go ponownie, ale yy, widzicie. Ale widzicie, dużo mam tych plakatów, nie? Dużo plakatów, nie? Bo to są te tortury, to jest z najnowszej, najnowszej płyty, a to są te z, wie, wiecie, z jedynie siedem transversą, nie? Ale, ale oczywiście C D są fajniejsze, nie? Ale plakaty też są fajne, nie? No. No dobra. U mnie takie plakaty nie będzie, ale, ale plakaty u niej macie, macie, nie? Akurat.
Na różne warianty, nie? No właśnie. Zresztą ja je mam, nie? No właśnie. Oczywiście tutaj nie znowu Black Dog, tak? Ale w sumie to Black Dog mogę w sumie tu odłożyć, bo ja już wam pokazałem tam płytę jeszcze raz, a nie będę pokazywać tego samego znowu, nie? To w sumie tę płytę możemy tutaj, że tak powiem, schować, bo tutaj też będzie, ale tutaj sobie to widzicie, kolekcjoner, nie? Widzicie, piękny. Ale, ale oczywiście antologii też jest fajne, tak? Okej, dobrze. Te warianty też są fajne, ale to jest też fajne, nie? No. No dobra, to wszystko. Tak, z tych rzeczy takich y, ogólnych, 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 tak i ja się za chwilę ubiorę, tak, mam tą bluzkę, te spodnie, więc spokojnie to za chwilę zrobię, tak, natomiast czy będę grać dzisiaj Minecrafta, nie wiem, zobaczę. Yy, w Epic yy, pewnie będę grać, tak w Epic na pewno będę grać, a czy będę grać coś na pewno w Epic, a czy będę grać w Minecrafta? Zobaczę, tak ja nie muszę grać, ja nie muszę koniecznie grać w Minecrafta, tak mogę, nie muszę. A to nie jest tak, że ja w, w to nie zagram i nic się nie, i coś się stanie, nie? No właśnie, więc ja nie wiem, czy będę grać w Minecrafta, nie wiem, tak nie wiem, może tak, może nie. Jak będę mieć czas, to na pewno sobie tam zajrzę tak na chwilę i to wszystko, dobra, bo, bo wy ostatnio zdjęcie z Minecrafta macie, tak tam różne sety? Na YouTubie chyba nie, ale na Instagramie, na stronie tak, nie? No właśnie. Ale oczywiście to, bo wiecie, że na, na stronie to się, no, na stronie materiały się skończyło, ja wiem, ale na Instagramie wiecie, że zostają tak materiały i na YouTube też zostają, tak? Tu zostaje, tu zostaje, tak? Filmiki z kamery też jakieś tam poszczególne też zostają jeszcze do nagrania i, i to chyba tyle. Na stronie macie wszystko, nie? Tam dostępne do zobaczenia z dwóch dni, trzech dni, czterech dni, tak? Na streamingu, tak, tych materiałów, postów na blogu, tak, na stronie Mix, zobacz moją stronę koniecznie. Tam macie wszystko, tak, zachęcam do zobaczenia, tak. Merch wydaniowy jest ważniejszy, tak wiadomo, ale w następnym roku też są ważne, bo to też są wydania, nie, jakby nie było. Tu jest brudne, ja wiem, ale na to nie zwracacie uwagi. Nie wiem od czego, pewnie od czekolady, nie? No właśnie. Ja tak jem, jem w nocy czekoladę i wtedy wiecie. No właśnie. No dobra, mniejsza o to. No dobra, bo tutaj to oczywiście to jest to, tak, to jest to, natomiast jeszcze chciałem mówić to, moi drodzy, że kształt życia tak do końca roku, nie, to wiecie, okej. Creativity wiecie, tak, to wiecie, to wiecie, że to nie zginie, to nie zginie, tak, i mm, Zatracenie i mój miód, to akurat te, te utwory są single na nowy rok, to, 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 to są from the Vault, ja wiem, ale one będą na nowy rok napisane, tak, i wtedy tam jak będę mieć gotowe, wtedy na pewno je dla was wydam, tak, dzisiaj ich nie będzie, ale to po, no, po nowym roku będzie. Zresztą wiecie, że w nowym roku i tak będzie Wariantowy, tak Wariant Smoke jeszcze wydane, tak, to będzie, to będzie i wtedy jeszcze to będzie. Mm, nie wszystko naraz, ale to będzie, tak. Yy, też na Pacyfik? Siurkiem, tak? W oceany. No, dobrze. Znowu coś. To nie do was, tylko zawsze coś.
No, dobrze. <laughs> Jak nie ta, jak nie ta słonka, to to. Dobrze. Oj, my lubimy na piekło. Się widzimy, tak? U demonia. No. Dobrze. No, zawsze coś. Ale my, my ja wiem, za, za sześć minut kończymy ten odcinek, tak ja wiem, bo ten odcinek jest taki drugi, kontynuacja jakby. Ale już bez płyty Taylor, nie? No właśnie. Bo bez przesady, nie? Nie, nie będzie tylko samego przecież znowu, nie? No. Ale oczywiście tam e, etapy, tak ewolucje, czy tam e, to, ale o, o trochę mówiłem ostatnio, ja wiem, ale one są też ważne, a wiecie, że prywatnie są inaczej, tak ja wiem, a inaczej macie wydane, nie? No, na YouTube, na stronie, tak na Instagramie. Na Instagramie etapy akurat wydane nie ma tak całościowo, ale ewolucja, wersja szesnaście traków macie wydane, nie? Akurat, a na YouTube, na stronie macie dwieście sześć utworów wersję standardowej płyty i wariantów okładkowych, nie? Tego i tego, dobrze? Bo było dane kiedyś, ale to było na pewno, tak? To nie są aż tak bardzo ważne, jak są w edycjach, czy tam jeszcze właśnie Wodny Brzeg, tak? Ale to już są ery ważne, tak? Na Wodnym Brzeg wie, wiecie, jaka będzie ramka, nie? Pudełka, tak? Do lodu, taki jest profilowy strony, tak będzie okładka tylko lodu, tak? I na okładka kasetek, i na okładka coverów okładkowych, i na coverów, i na okładka wizytówek, i na okładkę From the Vault, ok? Tego, tego i tego. Przeorder now, preorder now, a to macie wydane. Od życia, nie od życia, tak, były setowe, linkowe, tak, filmiki twórcze, film z kamery, e, były różne materiały, tak, na temat From the Vault, tak, osobno razem na streamingu, tak, lodu From the Vault. O tej mówił, że nie będę, bo ja o niej mówiłem wczoraj, nie, okej. Więc się powtarzać na temat tego samego nie będę znowu, tak, ale ale tak słonia lodu, bo to, to jest bardzo ważna era z życia, tak, o tych e, z Instagrama, tak, e, bardzo osobisty era, prawda? No. Ale oczywiście wizualne klipy, tak, i oficjalne są streamingowo tylko, nie? No. I fizycznie nie ma, wiecie o tym, nie? Ale, ale okładkowe będą do kupienia, tak. Wizytówki, krystalik, C D, winyle, kasetki, nie, co ja mówię, nie kasetki, tylko bluzę, torbę, C D, winyle z folią naklejką, nie z ramką oczywiście, bo na całość lodu ramka, nie? Na wodnym brzeg ramka też, tak, całość ery, tak? U nas zaczął Portas, Level Show, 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 Live, tak, Our Jeden Happy, Ocean Water Adventure, my też robimy na szatana, tak? Ale goła dupa do piekła. My wsadzimy do Zozo. No. Znowu coś. Tyłek musi pajacować, wiecie? Tyłek. No. No. Dobrze. Się widzimy tak dzisiaj w dupie. No. Goła dupa. Do pająków. To nie do was, tylko znowu coś. Wkurzające. Wracając tak, bo ja wyjdę z siebie przez nich. No właśnie. Nie przez was, tylko przez nich.
Natomiast yy... <laughs> Okej, okej, dobrze, dobrze. Wracamy, tak? Okej. Do oceanów nago. I nie nudzę. No. Dobrze. Okej. Okay. Więc to jest to, tak? Wodnym Rzek, akurat Wader Happy i o Standard Ep, nie? Jeszcze, bo życie do Wodnym Rzek kiedyś było tam oficjalnej epki, a wariant akurat, który macie wydany kiedyś akurat, nie? Tam, no nie parę miesięcy temu, nie wiem, sześć miesięcy temu, siedem miesięcy temu, jakoś tak, nie? W każdym razie yy, jakiś czas temu, nie? Długi czas temu. Za streamingu, bo są epki, tak są warianty, tak, albo epkowe, tak, ale to są wydawnictwa, więc fizycznie do kupienia każdy wariant z Wodnym Rzek będzie. Na wizytówkach, tak, na na, na torbach, na pudełku też, tak, na tym, na tym i na tym, ale e, na kasetkach, na C D, na winylach też to będzie, tak, pięć editions collect, tak, z edycji, oficjalny wariant też będzie z ramką, tak, i pudełko z ramką, tak, kasetka C D z ramką, tak, standard ep, tak, będzie zapis wydaniowy, edition C D, tak, że to, to i to, winyl, torba, tak, C D, kasetka i tak dalej, pięć editions, tak, fotki się, każdy wariant sześć utworów, C D sześć, kasetka sześć, wizytówki, tak, też bazujące w wszystkie, całą szóstkę utworów, tak, a na winylu S C B, trzy tutaj, trzy tutaj, czyli S A, S B, czyli tak jak na do dziewięćdziesiąt dziewięć, taką wersją, a jak nie na tym, to po prostu na antologii, na winylu, tam którego nie mam oczywiście, czy tam jeszcze Lover, tak, Lover, do Tortura, czy tam jeszcze mm, Reputation akurat nie, ale tam inne płyty jej, nie? No właśnie, Speak Now, a po prostu te side, wiecie, side A, side B, nie, o to mi chodzi. No właśnie, że trzy tutaj, trzy tutaj, nie mokre myśli, skarb na dnie, ocean, sztorm, sto kamyków i głębiny łez, nie? Bo to są utwory na standardową epkę i na warianty, nie? No i te będą właśnie też w jako formie wizytówek i pudełka, dobrze? Kolekcjonerskiego oczywiście. Ale inne też, ale do innych też będą pudełka, tak do czysty, do lodu, tak, czy tam do Wonerie, tak, do sztormu też pudełko będzie, te kolekcjonerskie. To, to i to tak będzie. Jest Terror, czyli też. Mm. Ale ewolucja etapy też są ważne, bo też, też, też pudełka, co, co, co prawda bez ramki, tak, bez ramki, ale fizycznie wszystkie do kupienia osiem, sześć będzie, tak, sześć edycji z ewolucji, osiem z etapy, tak, naturze, Very Hard, Moved, Wrestling, tak, Flooded, Wrestling, tak, na pewno Plan, tak, na pewno tam Imprisoned, tak, Standard C D, no Standard C D będzie, Moved Edition C D, tak, Imprisoned, Very Hard i tak dalej, tak, i tak dalej, i tak dalej. Do całej ósemki w każdym razie. Bo fotki w środku to każdy wariant inny, tak, warianty winylowe te same, tak, kasetek nie będzie, filmu montażowego do E T P nie ma, tak, pudełko będzie, ale nie będzie jakby filmu montażowego do E T P, bo bez przesady, dobrze, ale fizycznie do kupienia całą ósemkę wariantów do kupienia będzie, tak, standard C D i Very Hard C D, Moved, Imprisoned, tak, i tak dalej, tak, do całego kolego osiem z pięć, prawda, tylko osiem edycji, czyli fotki w środku, tak, każdy będzie, każdy wariant chce się utworów, C D szesnaście, a, a bluza to była taka też układka kremowa, tak, tylko mi chodzi winyl, tak, że osiem to osiem to to C B, nie, dobrze, no. Tak jak tam, tak, na tam pokazywałem The Black Dog, tylko side'y, tak, to takie właśnie będą bez ramki, tak, ale fizycznie No. Też dzisiaj na ocean, okej? Halo, goła dupa. Do piranii go. Wy naprawdę śpicie z pytanami dzisiaj. No, nie wy, tylko to. Znowu coś. Się widzimy u szatana dzisiaj. Widzimy się. Okej? No. Systemy gołębi tam nie trzeba. No. Kończymy już, jest tam fakt. No. No dobra, więc to jest to, tak? I to wszystko, bo z ewolucją wiecie jaka sytuacja, nie? Z ewolucją akurat wiecie, nie? Okej. Etapy powtórzyłem jeszcze raz, tak to samo, ale to też jest ważne, nie? No. Ja taki mój oficjalny standard C D, taka będzie właśnie okładka pudełka, nie? No, bo winyl C D też, bo za torbę też, ale okładka pudełka, nie? Do wariantów okładkowych C D winyl bez torby, nie? I wizytówki jeszcze, nie? Które są skopiujące w całość etapy, nie? Czyli standardowe płyty i warianty, nie? To jest ten hit na YouTube na stronie. No wszystko, dobrze. No, Scativity jest ważniejsze, bo z tego Scativity oczywiście, bo to jest z ramką, tak to jest bez ramki, a Scativity dwójeczka będzie z ramką, nie? Standardowa płyta i jako merch macie do zobaczenia standardową płytę Scativity. I co wy tam jeszcze macie? Aha, macie wariant Smoke, nie? Fizycznie, wirtualnie. Zresztą tak jak wy macie to zapowiedziane z, z jakiś czas temu, to tak będzie wydane, tak jak przyjdzie tylko pora i wtedy na pewno to będzie kiedyś do kupienia, tak w folią, tak? C D winyl, za torba, tak, tutaj, tutaj, tak, tutaj, to, tutaj, to, tak, kasetki nie ma, filmu do Scativity dwójeczki nie ma, nie ma pudełka, tak, ale fizycznie oferta, ale oferta na to i na to będzie, tak, do Scativity, do etapy też, ewolucje też, tak, do Wodny Brzeg też, ale te out now akurat to pre-order now, ale wiecie, że Scativity będzie do końca listopada nie wydane i na pewno to wariant Smoke nowy rok i wtedy na spokojnie kiedyś tam tworzone fizycznie to będzie i wtedy będziecie mogli to kupić, nie? Wiecie, że cena osiem dziewięćdziesiąt dziewięć jest na wariant C D winylowej bazowej torbowej, nie? Na to i na to, nie? Tutaj do, do, do tego i do tego, ok? W środku tak, tutaj to, tutaj te, tutaj te, folia naklejka, informacja, że proszę tutaj to, że ma tutaj to, tak, C D trzydzieści dwa, wariant Smoke trzydzieści dwa, tak, tutaj to, tutaj to, no i wariant sobie na winylach, nie? To wszystko z tego filmu. To był drugi filmik na dzisiaj. Kontynuacja. Więcej filmów dzisiaj nie będzie, ok? No.